Pracę nad sztucznym obciążeniem cały czas do przodu. Pokażę kilka problemów, które musiałem rozwiązać i jedną dosyć poważną moją pomyłkę, ale już znalazłem rozwiązanie tego problemu. Zacznę może od pomyłki. Niestety otwory do mocowania płytek, znaczy modułów sztucznego obciążenia wywierciłem w górnej części obudowy. Niestety to jest górna część, to jest dolna, ale nóżki przykręcę bez problemu. Natomiast tutaj za pomocą takiego freza wyfrezuję te otwory troszkę głębiej, tak aby śruba, która łączy obydwa moduły, obydwie części obudowy, schowała się w środku. No cóż, nie myli się ten, co nic nie robi. Przepraszam, będzie to dla mnie kolejna <laughs> lekcja, kolejna nauczka. <clears throat> Jakie tutaj problemy? Przede wszystkim musiałem te dwa rezystory w jednym module dać w lewo i tutaj polecam zwrócić na to uwagę, jak ktoś będzie montował to w tej obudowie, gdyż no chciałem maksymalnie wycofać ten moduł, maksymalnie oddalić od front panelu, czy tam front panela, i w związku z tym ten słupek by dotykał rezystora. Chciałem tego uniknąć, dlatego przesunąłem oba rezystory w jednym module w lewo, w drugim module w prawo. Jeżeli ktoś będzie sobie montował to w podobnej obudowie, proponuję zwrócić na to uwagę, żeby potem nie trzeba było robić poprawek. Dlatego o tym mówię. Oj, no tutaj powychodziły. Te rezystory przesunąłem w lewo, te w prawo, także od słupka będzie odstęp. Moduły będą zamocowane w ten sposób, że do płytek przylutowałem końcówki oczkowe i przykręciłem śrubkę M3, tu jest nakrętka, w obudowie są otwory.
Będzie to zamocowane w ten sposób. Podkładka, nakrętka, zbędna śruba obcięta, ładnie zeszlifowane, zabezpieczone lakierem, żeby się nie odkręcało. I to samo z drugiej strony. Następna przeróbka, jakiej będę musiał dokonać. Te przewody będę musiał odlutować. <clears throat> A tu już mam zamontowany przełącznik. Przewody pójdą do płytki środkowej. Pozwoli nam to uniknąć ciągnięcia przewodów w okolicach rezystorów, które będą się na pewno grzały. A tak one sobie tutaj będą w środku przylutowane i nie będą miały kontaktu z rezystorami. To takie rzeczy wychodzą w praniu. Te przewody zostaną wylutowane, wlutowane zostaną te i zostanie przylutowanie czterech przewodów tutaj, tutaj, tutaj i tutaj i będziemy mogli testować sztuczne obciążenie. Tak to wygląda na tę chwilę. Także jeden poważny błąd z tą obudową, ale to jest do odratowania. No chyba że właściciel stwierdzi, że tak być nie może. Kupimy nową obudowę i powiercimy od nowa. To by było tyle. Biorę się do montażu, do lutowania przewodów i do składania wszystkiego w jedną całość. Można powiedzieć, że prace nad budową sztucznego obciążenia dobiegają do końca, mają się ku końcowi. Wszystko zostało zamontowane w obudowie, poskręcane. Teraz zostanie nam podłączyć, potestować. Podłączymy do wzmacniacza. Niech się sztuczne obciążenie wygrzewa. Podłączałem do zasilacza, no ale mój zasilacz niestety przy 20 V może dać tylko 2 A prądu. To raptem 40 W. I też za długo nie może tak się grzać. Dlatego nie mogę za bardzo pomęczyć sztucznego na moim zasilaczu. Tak to wygląda.
Stópki przykręciłem. Cóż tu więcej powiedzieć. Przełącznik 4.8 działa. Sprawdzałem. Może przyniosę sondę i zobaczymy. Podłączymy najpierw lewy kanał. O, nie będziemy kompensować. Chociaż skompensujemy sondy. Nie ma takiej potrzeby. W tej chwili mamy 4 ohmy, 8 ohm. 4, 8. Drugi kanał 8, 4. Teraz zobaczymy, czy między masami jakieś przejście jest. Nie ma. Czyli oba kanały są elektrycznie od siebie odseparowane. Tutaj również nic się nie zamyka. O to mi chodziło. Cóż, zostaje podłączyć obciążenie do wzmacniacza. Włączymy jakieś przemiatanie. Niech popracuje z pół godziny. Może podłączymy do Rightmarka. Może podłączymy do oscyloskopu. Zobaczymy. Jutro postaram się zrobić jakieś testy i nagrać z tego filmik. Także tak wygląda złożone sztuczne obciążenie. Tu oczywiście jeszcze na potencjometr gałeczka. Taka najprostsza. Właściciel sobie może zmienić, to jakiś, może sobie ją zmienić. To tyle. Jeżeli ktoś by chciał budować takie ustrojstwo, no to troszkę pracy jest, dłubania. Kilka błędów się nie ustrzegłem, ale udało się z nich jakoś wybrnąć. Myślę, że wyszło całkiem zgrabnie, całkiem solidnie i będzie mogło służyć do testów.
To tyle. W następnym odcinku postaram się je podłączyć do wzmacniacza, podłączyć do oscyloskopu. Spróbujemy podłączyć do karty dźwiękowej w komputerze, zrobić test RightMarkiem i zobaczymy, czy wszystko działa. Prace mechaniczno-elektryczne uważam za zakończone. To tyle. Pozdrawiam. Dziękuję.